Okres Sylwestra kojarzy się z pięknymi fajerwerkami. Zabawa zabawą, jednak środki pirotechniczne nie wybaczają błędów i głupoty. Niewłaściwe obchodzenie się z pirotechniką może być przyczyną kalectwa i strat. Przede wszystkim należy używać tylko środków pirotechnicznych z pewnego źródła, oznakowanych, właściwie przechowywanych, z polską instrukcją obsługi. Samoróbki, wynalazki, kombinowanie, eksperymenty są groźne dla zdrowia, a w przypadku nieszczęścia mogą być przyczyną odmowy wypłaty odszkodowania przez ubezpieczyciela. Nie wolno sięgać po pirotechnikę pod wpływem alkoholu lub podobnie działającego środka. Nawet drobne opóźnienie reakcji może mieć poważne konsekwencje. Pirotechnika to nie jest zabawka dla dzieci, nawet dużych. Taka zabawa może pozostawić ślad na całe życie. Biorąc do ręki środki pirotechniczne, trzeba przeczytać i zrozumieć instrukcję obsługi oraz pomyśleć. Przede wszystkim należy przestrzegać zasad bezpieczeństwa. Pirotechnikę wolno odpalać tylko na otwartym terenie, na czystym, niepalnym podłożu. Wszelkiego rodzaju wyrzutnie powinny być pewnie umocowane. Publiczność musi stać w bezpiecznej odległości. Nie wolno strzelać z ręki wśród ludzi. To zwykła głupota i może być przyczyną kalectwa. Pokażemy kilka przykładów niewłaściwego postępowania. Nie róbcie tego w domu.